Siemka, przyjechałem sobie dzisiaj na rybki nad Szczep- jeziorko Szczepanowskie. Może coś się uda złowić, zobaczymy. Ładny klimacik. Przyjechałem sobie tak na dwie i pół godzinki. Pierwszy zestaw na pikerze to koszyk i zanęta Feeder Mix i na haku robaczek. Drugi zestaw to koszyk nieco większy niż na pikerze z feeder mixem w środku, a na haczyku taka kanapeczka składająca się z robaka i kukurydzy. Po niedługim czekaniu na pikerze melduje się taki oto leszczyk. Niech, niech płynie sobie. Tu piękny odjazd, ale jak widzicie, karp mi zabrał razem koszyk. Taki karaś na pikerze. Może jeszcze coś dołowię. Zestaw już założyłem po zerwaniu karpia, przy zakładaniu złowię karasia i znowu obie wędki są w wodzie. W końcu jest taki leszcz. Przez długi czas nie było brania, ale w końcu udało się złowić rybkę. I trafia do wody zaraz. Coś przed chwilą na tej wędce skubało, ale na razie nie ma co zacinać.
Gdzieś słychać żaby w trzcinach. Niestety ja już się będę powoli pakował. Odjazd. Niestety ryba się zerwała. Tym razem bez koszyka mi uciekła. Więc nasza zasiadka dobiega końca. Udało się złowić dwa leszczyki i, jedne, i jednego karasia. Były dwa odjazdy karpia, ale nic nie udało się złowić. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Mówiłem, to nie koniec. Szyb, mocne branie, zacięte. Jest taki oto ładny karaś. Jeszcze puknięcie, zaciąłem, ale pusto.